Witam Was w kolejnym odcinku pod tytułem ACS Testuje. Słuchajcie, kochani widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy ten oto pojazd. Słuchajcie, cytrynkę tak zwaną. Jest to cytryna pana Adriana. Słuchajcie, kochani widzowie, Adrian tutaj zrobił duży serwis, a mianowicie wymienił uszczelkę pod głowicą, bo samochód miał problemy z ciśnieniem, z za dużym ciśnieniem w układzie chłodzenia. Cytrynka wygląda tak, jest to Citroen C2. Słuchajcie, wizualnie mnie osobiście ten samochód się bardzo podoba. Co tutaj jest ciekawego w tym samochodzie? Słuchajcie, najbardziej ciekawe w tym samochodzie to jest to, że samochód posiada skrzynię biegów na łopatkach. Zobaczcie sobie, tu są łopatki normalnie. To jest niesamowite. Skrzynia, <laughs> słuchajcie, jest to skrzynia jak w BMW, jak w starszych BMW, czyli M5, tak, M5 E60 na przykład ze skrzynią biegów SMG, E46 M3 ze skrzynią SMG. Tak więc słuchajcie, za chwilę wsiadamy całą ekipą w ten oto pojazd, a kierowcą w dzisiejszym odcinku będzie Norbercik. Zanim pojedziemy na próbę, to zobaczcie sobie, jak Adrian ogarnął tutaj uszczelkę pod głowicą. Serdecznie zapraszam do oglądania odcinka.
Pokażę Wam trochę z prac, bo trochę się posunęły do przodu. Słuchajcie, rozrząd jest ustawiony. Znalazłem miejsce na blokadę, także już nie musicie mi w razie co pisać. Słuchajcie, wał blokuje się w dość oczywistym miejscu, bo blokuje się go tutaj, tutaj, o, tam jest taka dziurka, nie chce mi fokus złapać, musicie mi uwierzyć na słowo. Tutaj jest po prostu dziurka, wkłada się narzędzie specjalne, a słuchajcie, zastanawiacie się, jak wygląda narzędzie specjalne? To było moje <laughs> narzędzie specjalne. Jedno wiertło poszło na dół w wał, drugie wiertło poszło pyk w głowicę. Muszę przyznać, że jest to zrobione bardzo, bardzo intuicyjnie i myślę, że ciężko jest się tutaj pomylić, jak już to wszystko się odnajdzie. Słuchajcie, pomału składam, mam już założony kolektor, wstępnie przykręcony. Oczywiście w kolektorze wymieniłem uszczelki na nowe. Założyłem też o-ringi na wtryskiwacze, żeby też tam nie było jakichś nieszczelności. Słuchajcie, dokręciłem już kolektor wydechowy, który zresztą jest ogromny. Do tego przykręciłem podstawę filtra, możecie zauważyć, jest tutaj delikatnie silikonku dane. Słuchajcie, no ta podstawa jest zrobiona tak, że ma dwie uszczelki i będąc szczerym, nie mam pojęcia, jak założyć to inaczej, w sensie nie używając silikonu, bo to wszystko się rozjeżdża. Także jest dosłownie milimetr, nawet nie milimetr, cieniuteńka warstwa silikoniku, żeby to ładnie związało i ładnie sobie siadło.
Także słuchajcie co, będę wam pokazywał na bieżąco jeszcze co będę robił, bo jeszcze chcę wyregulować zaworki, zrobić jakieś inne takie pierdółki i co. Widzimy się za chwilę i pewnie też nagram jak odpalam, także do zobaczenia. Mały przerywnik, spójrzcie tylko na to cudeńko, czy to nie wygląda pięknie? Nowy kompresor założony, pasek założony, koło napędowe też założone, olej spuszczony. I uwaga, uwaga, chłodnica też wymieniona, świeżynka siedzi, także słuchajcie, składam dalej i widzimy się za chwilę. Co? Chyba się misja powiodła. Działa, zobaczymy jak to odpowietrzy. Słuchajcie, mogę wam pokazać, przejąć kamerkę, dam pomocnika. Słuchajcie, rozrządzik się kręci, świeży płyn zalany. W ogóle bardzo ładnie pracuje ten silnik. Tak bardzo gładko bym powiedział. Chyba jest ciszej, tak mi się wydaje. Także co, ja zajmuję się odpowietrzaniem i operację zaliczam do udanych. Także do zobaczenia na jazdach próbnych. Tym tutaj, panie Adamie, cyk, o.
A tym tutaj, dobra. I cyk, dobra, to ja się tu jakoś zmieszczę.
Ja już wam w tryb komfortowy ustawiłem z tyłu, bo te fotele da się przesunąć.
Jest. Jest elegancko. A te zagwozdki da się?
O.
Da się.
Chyba tak.
Da się. O, już ci też Kamil, nie? Ty, ale tutaj to też tak z tyłu to...
Cyk.
Jak na kozie takiej,
Ty.
No.
nie?
O, kurde.
No to ty, Adrian, a siedziałeś tu z tyłu kiedyś?
Nie, nie miałem tej przyjemności z tyłu siedzieć, ale słuchajcie, na przykład ten fotel pasażera też nie ma regulacji góra-dół, nie? I też na przykład ja czuję się jak wiecie.
No możesz troszeczkę się cofnąć.
Ja jestem okej, panie Adamie?
Tak, jest okej.
Jest alright.
No nie.
Tutaj pamiętaj na neutral. Jest.
Dobra.
Jest na neutralu.
Jest. Odpalaj.
Cia.
O kurde, i co teraz mam zrobić? Normalnie ten?
I teraz Norbercik, wiesz, normalnie na A.
A jak będziesz chciał na łopatki, to w prawo, nie?
I co, i ona teraz... Aha.
Tak, jak puścisz hamulec, to się nic nie stanie, nie?
Aha, czyli ona nie jedzie dopiero jak dam gazu, to ona jedzie, tak?
Ona nie jedzie, dokładnie. To ona wtedy ruszy.
Zamknij też tę szybkę.
Okej, dobra.
O, czyli szyba kierowcy jest auto, widzę tam.
Zresztą...
O kurczę.
Jak tam, Norbercik? Pierwsze wrażenia?
No, ciekawy samochód z tym, właśnie byłem ciekawy tej skrzyni, jakby jak ona działa, co nie? Jakby jak to wygląda właśnie z tym, bo to jest pół auto.
No, MK to nie jest.
No działa specyficznie, nie?
Ale to jest...
Bo to jest zwykła manualna skrzynia biegów, tylko z automatycznym sprzęgłem, nie?
Mhm.
Tam jakieś klimę, tam coś tam, tak.
Ech, możemy trochę mocniej, nie?
No tak może... O.
Bo na nas tu nie ma nawiewu z tyłu.
A, no widzisz, to jest jednostrefowa. Daj trochę mniej, bo będzie ten, żeby nas było słychać.
Będzie hałasowało.
O, dobra.
Znaczy mnie osobiście wizualnie się ten samochód podoba, powiem tak.
Taki żuczek trochę, nie?
Taki fajny. Ja myślę, że jakby tak go obniżyć, dobre koło dać.
Tak, tak.
Już nie podkręca, już nie podkręca.
No był taki plan, jest dalej taki plan, tylko no kwestia, wiecie, no rozsądku i finansów, no bo to no nie jest tanio takie coś zrobić, nie? Bo same koła i opony na te koła to już jest kwestia około 3-4 tysięcy, nie? Więc no, nie bardzo wiem, czy jest sens ładować w cytrynkę takie pieniążki. Czy bym chciał? Tak. Czy jest warto?
<laughs>
No nie bardzo, nie?
No ale to nie chodzi, czy warto, czy się opłaca. Znaczy warto, tylko nie opłaca się. O, to tak.
Tak. Tak.
Bo jeżeli miałbyś sobie sprawić przyjemność, to jak najbardziej.
Co nie?
No pewnie.
A jak, Norbert, dźwięk kierunkowskazu ci się podoba?
Albo... Fajny, nie zwróciłem uwagi nawet, wiecie, serio. Jakby nie zwracałem totalnie uwagi, jak tutaj...
Ale jest inny, nie?
Jest inny na pewno. Bo chyba też...
Wyświetlacz cyfrowy.
Co nie?
Ale tak szczerze? Bardzo fajnie się nim jeździ. W sensie ta skrzynia dobrze też. Jakby automat taki, półautomat, to jest kurczę.
Przejdziesz na łopatki, to zobaczysz.
Ale nie, no ogólnie...
Ale gada, ty!
<laughs>
<laughs>
Adrian dobrze głowicę zrobił.
No, wydech przy okazji zrobił elegancko.
Dokładnie.
Ej, ale...
A coś z wydechem robiłeś?
Nie. Nie.
Możemy wmontować jakąś puszkę tutaj, Adrian. Nie ma problemu.
No i słuchajcie, to ogólnie jest samochodzik mojej Patki, nie? Patka tą cytrynkę kupiła jeszcze zanim poznała mnie. Więc zrobiłem Patkę, więc cytrynka była jeszcze przede mną.
Pozdrawiamy Patkę. Tak.
I Patka nią...
Aha, to Patka związana z cytrynką jest dłużej niż z tobą.
Dokładnie. Większy sentyment do samochodu niż do chłopa swojego, nie? <laughs>
Napraw mi. A tak było czy nie?
Dokładnie. Nie, nie. Ja, słuchajcie, teraz to ja jeżdżę więcej cytryną, nie? To zrobił się taki, no brzydko to zabrzmi, ale trochę mój samochód. Bo po prostu, żeby nie tyrać F-ki codziennie, to brałem cytrynę i trochę mi ostatnio kłopotów w tych drogach przysporzyła, nie? Stąd ten serwis, zresztą nie mały serwis. I mam nadzieję, że dalej będzie jeździła. No to
No szkoda, że właśnie brakuje tych wskazówek, takich jak właśnie płyn, temperatura płynu i tak dalej, nie?
tak.
To jest...
Ja zresztą wiecie co, sprawdzałem, można kupić te wyświetlacze na OBD z właśnie na przykład tylko z temperaturą chłodzenia, nie?
No wiem.
No bo ona nie ma tego i jak spadnie jej wąż, to wyrzuci komunikat, ale jak już wiecie, olej będzie miał 120 stopni, nie?
Jak już będzie zagotowana. No.
Ale to jak ci się przegrzewał, to jakiś komunikat tam wyrzucało?
Ona bardzo późno ten komunikat wyrzucała, nie? Słuchajcie, mi spadło gdzieś pewnie z 3-4 km, jak wracałem do domu, to pękł wąż. To jak zajechałem do Pod blok to jeszcze nie było komunikatu, że jest przegrzany samochód, nie?
Norbercik przepinka.
Ej, ale szczerze, lepiej chyba sobie wziąć na te łopatki, bo wtedy można szybciej zmieniać te biegi i tak wtedy robić taki bardzo przyjemny ten samochód, tak zauważyłem.
Tak. Te łopatki też, Norbercik, działają jak jest na zwykłym automacie. Czyli pomimo, że jest na automacie, to można sobie te biegi tam zrzucać, to do wyprzedzania jest spoko, nie?
Mhm. Okej. No.
A Norbercik z takim szacunkiem podszedł, nie?
Tak, tak.
Tak.
Mega. Respekt.
Nie, ale naprawdę bardzo fajnie się jeździ, w sensie moim zdaniem na łopatkach jakby jest spoko, bo wtedy możesz sobie wcześniej zmieniać ten bieg i tak robić taki robi się ekonomiczny samochód, naprawdę. I jeszcze można się pobawić przy okazji, także w ogóle się poczujesz wtedy jak w samochodzie sportowym.
Tak.
Także moim zdaniem taki samochód, taki jazdy normalnie bardzo fajny.
I pokazuje biegi, widzę, tak?
Tak, i pokazuje biegi, no to jest w ogóle świetnie, jakby naprawdę.
No i to jest, słuchajcie, ten samochód, w którym wyłącza się klima, żeby wyprzedzić, nie?
Ja tam... A daj spokój.
Bo ta klima to zabiera tych koników trochę, nie? Nie ma się co oszukiwać.
Ale przepina te biegi jakby normalnie miało sprzęgło i normalnie było takie pyk i puszczenie, pyk i puszczenie, no.
Tak. Tak.
No bo to jest zwykła manualna skrzynia z dołożoną hydrauliką po
Tak.
Tak.
Tak, no.
prostu, która steruje, czyli wysprzęglik i ten cały mechanizm, co tam.
5 biegów ma czy 6?
5.
5 biegów, już tam coś kliknę więcej, ale nie ma już co, okej.
5. Nie.
Nie no.
To też śmiesznie ma kickdowna, czyli wiecie, niby jest manualna skrzynia, ale tam jest to kliknięcie pod pedałem, jak się mocniej wciśnie.
Okej.
Śmieszny samochodzik, no.
Ogólnie bardzo przyjemny. Moim zdaniem na takie dojazdy do pracy czy coś, to czego chcieć więcej. No mówię, to są normalne samochody, przecież nie ma co od nich oczekiwać nie wiadomo co, nie? Zobacz jak fajnie zrzucone biegi, kurna, jeszcze... Ja pierdzielę.
A między gazy robi?
No właśnie takie minimalne coś tam robi,
<laughs>
Coś tam, tak nie, coś tam było.
chciałaby.
A jak zmieniasz bieg, to odpuszczasz pedał gazu, czy nie?
Nie, totalnie nie. Ja sobie teraz sobie trzymam i ona sobie sama jakby przerzuca ten bieg i dodaje gazu i ujmuje, nie?
Mhm.
Także sobie o, cyk, zrzucam. I ona sobie tam... Ale bardzo spoko to działa jakby.
I wiecie co, ona też fajnie się w zakręty dość składa, bo jest lekka, nie?
Tak. Ale fajnie się pobawić można. Ale robi taki wzium. Robi taki międzygaz.
Ale...
Delikatny, ale robi, nie?
No.
A na czołówkę ci wyszła kobitka.
O.
Daj ta spokój.
Chciała nas tutaj zmordować po prostu.
Ale Norbercik z szacunkiem podchodzi.
Nie no, bardzo przyjemny samochód ogólnie, no co?
Że jakbyś tu poszedł szybciej z tego zakrętu, to byś z tą babką byście się spotkali.
No? Ale no?
Masakra.
Pani nie obliczyła po prostu mocy właśnie, bo to w takich samochodach to nie obliczysz mocy i się można zdziwić, nie? Bo tak na przykład klepiesz gaz i wyprzedzasz, a nieraz trzeba po prostu przemyśleć, ile się wyprzedza taki samochód.
Tak.
Nie no,
Ale wiesz, to rowerzystę wyprzedzała jeszcze...
No tak.
A, dobra, nie ma co komentować, no szczerze.
Ale wyjechała z na nasz pas.
jakbyś jeździł na co dzień, to byś wiedział, na ile sobie możesz pozwolić, no.
Tak, no oczywiście, że tak, nie? To prawda. Takim samochodem się jeździ.
Spokojnie, bez szaleństw, po prostu z punktu A do punktu B i po to są takie samochody. Kurczę, no naprawdę, nie ma co narzekać ani wybrzydzać. I też oczekiwać od tego samochodu, że on będzie śmigał nie wiadomo jak, bo to nie jest po to samochód. Mieliśmy M-kę, która jest do jeżdżenia właśnie tego typu sportowo, że w zakrętach sobie wciskasz po prostu pedał gazu, ona ci wychodzi i jeszcze tam zwija jakiś bieg, czy przyspiesza, nie?
Ale powiem wam, że bo ta cytrynka ma 1,4 70 tam chyba parę koni, ale jest jeszcze, <clears throat> w sensie jest kilka tych rodzajów tych silników i jest jeden 1.6 VTS ma oznaczenie. I wtedy ta cytryna, słuchajcie, w serii ma 120 koni. I naprawdę chciałbym się przejechać z taką manualną skrzynią, która ma 120 koni, taką nawet na gwincie, taką cytryną. Bo podejrzewam, że mogłoby być ciekawie, nie? Taka usportowiona.
No szczerze, ja powiem, Adrian, ci tak, bo ty tu już opowiadałeś nam po prostu, jak to się jeździ, jak to zmienia biegi i tak szczerze to nas trochę nastawiłeś, że to takie jest.
Tak. Negatywnie, nie?
Tak, ale ja teraz jak widzę, jak tutaj Norbercik jeździ, to jest bardzo fajny, przyjemny samochód.
Tak, tak.
Kurde, no serio.
Ale muszę wam powiedzieć, że wiem, że to teraz zabrzmi tak bardzo nieskromnie, że jest lepiej po tym, co teraz robiłem. W sensie ten silnik pracuje dużo lepiej i podejrzewam, że to jest wynik tego, że był przestawiony jednak o jeden ząbek ten rozrząd.
Mhm.
Bo naprawdę ten silnik lepiej pracuje i nie szarpie przy zmianach biegów, nie? A zdarzało się i tak faktycznie, nie wiem, jakie mam połączenie rozrząd ze skrzynią biegów, ale no nie była tak przyjemna ta cytrynka, nie?
A słuchajcie, drodzy widzowie, kiedyś nawet szefowa tym samochodem pojechała sobie do domu i ty, Kamil, jechałeś z szefową wtedy? Czy nie?
Nie pamiętam. Chyba jechałem. Chyba jechałem jako pasażer.
No to mi się wydaje, że jechaliście, bo szefowa zachwalała ten samochód, że fajny.
Chyba jechałem.
Tak.
Ale nie pamiętasz, tu nie wypowiesz się teraz na ten temat, jak było.
No nie pamiętam aż tak.
Czyli... No dobrze. No dobrze, także Adrian tutaj się po prostu naopowiadał tych historii z tym samochodem.
Tak.
My to znamy wszystkie historie. Przygody pękniętych węży i tych. I tego. No mów. I termostatu.
Termostatów, teraz zatarte łożysko, nie? Od kompresora klimatyzacji.
<laughs>
A właśnie wyłącz tą klimę może na chwilę. Zobaczymy, czy Norbercik coś poczuje.
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, czekajcie, czekajcie.
Nie mogę.
<laughs> Dobra, przepinka, jedziemy.
Jedziemy teraz, panie i panowie.
Dawaj jeszcze, ona tylko lampkę tam zaświeci, Norbercik, dawaj, dawaj!
Nie, nie, ja się boję, to jeszcze wiecie, ja już...
Widziałem tam light shift.
Ona ze mną ma, wiesz.
Jeszcze, jeszcze, dawaj!
O, faktycznie jest! Ja pierdzielę!
310 czwórkę wbija, no.
Kurde, ty no, ale w sumie to ona ma taki duży ten.
Elastyczne, co?
No.
Naprawdę.
Skrzynia ma bardzo podobne przełożenia do E39 z dwulitrówką pod maską.
No zauważyłem właśnie, że ona, kurczę, tam ma takie ten.
Tak.
Szczerze? Kurde, no.
To śmieszny samochodzik, no.
Bardzo przyjemne. Czekajcie, bo ja się już zgubiłem.
Prosto.
Jeszcze prosto, bo ja tak już jadę w takim transie, wiecie, że już mi tak
Tak.
Dobra, tu już się wraca.
dobrze się... A ja tutaj chcę jeszcze zrzucić, a sama sobie zrzucę.
Tak, bo manetki zostają na kolumnie, nie? Czy chodzą z kierownicą?
No ale...
Nie, na kolumnie są.
Tak, nie, na kolumnie, no.
No ale elastyczna jest naprawdę.
Tak, bardzo fajnie się przyjemnie jedzie, naprawdę, nie można...
Przy 70 tam wbijał trójkę dopiero.
No, tak. Tak, także... Jak sobie tu jadę, to...
Przy 80 prawie.
No.
Spoko fura, no nie ma, kurde, no już, no nie ma co narzekać, no. Tutaj co jakbym jakiś minus powiedział, no to byłoby to takie, no oczywiste, no. Jak mi się nie podoba tu, to powinienem sobie kupić droższy samochód i tyle. Po prostu. No tak, no.
Z mojej strony, słuchajcie, ten samochód, kurde, super. Taki mały, zwinny, miejski samochód. Ja już nim też tam gdzieś przeprowadzałem go z Bosty czy coś tam i tak właśnie mnie trochę rozśmieszała ta skrzynia biegów. Ale to jest teraz, jak się przejechaliśmy, uważam, że bardzo przyjazny samochód po prostu. I tyle.
Teraz weźmiemy na ten, zobaczymy, jak to ona sobie będzie zmieniała, bo w sumie jestem ciekawy. O.
I też, słuchajcie, ona ma takie coś, że jak na tym automatycznym trybie zacznie się tak agresywnie jechać, to ona przez jakiś czas, przez tam jakąś odległość zapamiętuje, że jedziemy agresywniej, nie? Czyli wiecie,
Mhm.
I samoadaptacyjna jest.
trzyma te niższe biegi, nie?
Normalnie kickdown sama zrobiła, ja pierdzielę.
Tak.
Ale fajne.
Ale powiem ci, jakby ona tu rzeczywiście miała te 120 kucy.
O Jezu.
No, to by szło.
Tak.
No to by się działo wtedy. Naprawdę by się działo.
Ona ile ma?
70 coś, to wiecie.
No to jeszcze 50 koni to jest...
A jeszcze jedziemy w czterech
No
Tak.
chłopa, nie?
właśnie. Także jak ona by tu miała...
No, tego VTS-ika naprawdę chciałbym się takim samochodem przejechać.
Kurczę, fajnie. Na automacie lepiej zmienia te biegi, fajnie.
Mhm.
No.
Powiem wam, że Norbercik jest najbardziej zachwycony tym pojazdem.
Nie, no bardzo dobrze mi się, w sensie serio. Taki samochód na dojazdy to jest bardzo super samochód.
Bo to chyba Kamil kiedyś fajnie powiedział, że od takich samochodów nie oczekuje się zbyt dużo i jak człowiek w niego wsiada, to się okazuje, że to jest pełnoprawny, zwykły samochodzik, nie?
Nie wiem na co narzekać. Mhm.
I jest fajnie po prostu, nie? A czasami jest tak, że od tej BMW oczekuje się Wodotrysków, a się w nią wsiada i jest.
Bo to tak, Kamil, jest, nie? Że jeżeli ktoś wsiada w BMK, to oczekuje od razu, że ta BMK będzie nie wiadomo jaka. Jak wsiadasz do takiego auta, no to nie spodziewasz się, że ten. I jak cię miło zaskoczy, to jest fajnie. Co?
No, czy no, myślę, że to tak, no kwestia człowieka, no dla nas tak, bo jeździmy na co dzień BMK-ami i dla nas takie, no to taki samochodzik, no to taki, no wypierdek, że tak powiem kolokwialnie, nie? A dopiero właśnie jak się nim przejedziesz, no to się okazuje, że to jest taki samochód, no nic mu nie brakuje, no po prostu. Oprócz tego, że ma trochę mniej mocy. No ale wiesz, no z drugiej strony jak ktoś właśnie na co dzień jeździ takimi samochodami, no to wtedy może mieć takie wyobrażenia o BMKach, nie? Że to, o Boże, na zakręcie mnie bokiem postawi nagle, nie? A to też wcale tak nie jest, no.
No tak.
Także to wszystko zależy od tego, kto jakie miał doświadczenia, czym jeździ na co dzień i tak dalej, no.
I przede wszystkim oczekiwania.
No tak.
Wiecie, z czym mi się kojarzy ten dźwięk tego kierunkowskazu? Z jakimś takim dźwiękiem ze starej gry.
Właśnie miałem powiedzieć, że skądś mi się kojarzy ten dźwięk.
Atari. Jakiś Atari.
Tak.
Było z dwóch stron, ja pitole.
No nie.
Norbercik dzisiaj to wszystkich, nie?
Atakują mnie. Ale ona sama jak się ten napędza, jakby ja jej odpuszczam, ona dalej ciągnie normalnie, wiecie, do czerwonego. Kurczę, taka agresywna jest, bym powiedział.
Dobrze wyważony wał.
No.
<laughs> Puszczasz, a on dalej ten.
<laughs> Ciągnie. No, ale jak się jeździ normalnie, to fajnie sobie zmienia te biegi faktycznie. Jednak to człowiek myślał, że to będzie jakieś gorsze skrzynia, ale nie, no serio, normalnie zmienia te biegi i tak dalej. Nie trzeba myśleć o tym, można się pobawić łopatkami. Ale faktycznie, jakby miała takie 120 koni, kurczę, naprawdę mogłoby tu robić właśnie jakiś przeciąg dobry. W takiej małej budzie.
Tak.
Albo tym bardziej, jakby to był jakiś diesel 1.9. Kurde.
Gdzieś kiedyś widziałem na grupie zdjęcie, że ktoś to chyba V6 wstawił do tej cytrynki.
Co ty mówisz?
Wiecie, ta V6 dosłownie całą tą kolumnę tam pod maską wypełniła, nie?
Ale faktycznie to była prawdziwa...
Chyba tak, Norbercik, ale to...
Jedź tu, Norbert.
Mhm.
Ja nie wiem, czy to fajnie takim ciężkim V6 na tej małej przedniej osi.
Nie. Jakby miał tu z tyłu, to tak, nie?
Podejrzewam.
Tak jak Renault Clio czy coś, jak są te sportowe, nie?
Tak.
Co?
Dobrze, no to co?
Dziękuję wam za tak wspaniałe słowa.
No widzisz, bo tak nas właśnie trochę ponastawiałeś, a tu się okazało, że jest petarda.
Bardzo jest normalny samochód, bardzo przyjemny.
Tak jest. No dobra, słuchajcie, drodzy widzowie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak chcecie więcej, piszcie w komentarzach. Nie wiem, co będziemy następnego testować, ale ja wiem.
Jakie auto będzie testował Adrian z Norbertem? Wiecie czy nie?
A, no my też wiemy.
Ja chyba już wiemy.
Domyślamy się.
Mój samochód.
Chyba już.
A jaki? Dowiecie się, jak będziecie nas oglądać. Po prostu, bo odcinek będzie. Także śledźcie kanał. Wszystkiego dobrego. Cześć.